Ja tutaj pracuję od 94 roku, także 18 rok się zaczął. Już wchodzę w dorosłość powoli. <laughs> To jest naprawdę bardzo przyjemna praca i przede wszystkim satysfakcja z tego, że jest się hejnalistą. Pewno wielu by chciało, a nie może. No, jest nas jedyny taki oddział strażaków wieżowych na świecie, nie ma drugiego takiego. Są różne hejnały, gdzieś coś odgrywa, ale strażacy na wieży tylko w Krakowie, na wieży Mariackiej. Dawniej był strażak, stąd się wziął teraz też strażak do tej pory, że obserwował miasto, czy się gdzieś nie pali i tereny poza miastem, czy gdzieś Tatarzy nie najeżdżają obce wojska na miasto, na Kraków. I podczas takiego najazdu, kiedy trąbił na alarm, jedna strzała ugodziła w szyję strażaka, który trąbił na alarm i wtedy ten ostatni dźwięk hejnału jest krótki, urwany. No i tak jak legenda mówi, że w tym momencie się ten hejnał urwał i nie został dokończony po dzień dzisiejszy. Wszystkich hejnalistów jest 7. Są 3 zmiany po 24 godziny. Na każdej zmianie pracuje nas dwóch i siódmy jest taki dodatkowy, który wskakuje w te wolne zmiany. Jak ktoś jest na urlopie czy na wolnej służbie, to wtedy w te wolne służby wskakuje. My spędzamy 1/3 życia na wieży, bo taka jest prawda, że pracujemy po 24 godziny, później mamy 48 wolnego. No i 24 przychodzimy rano o wpół do ósmej na służbę, zmieniamy poprzednich zmienników. No i oczywiście musimy sobie przynieść cały prowiant na cały dzień, no bo wiadomo, do sklepu jest bliziutko, widzimy przez okno, ale daleko, bo trzeba gonić po schodkach. Dzień jak w domu, no trzeba sobie śniadanko zrobić, kawkę wypić, no między godzinami jak jest więcej czasu, no to jest i telewizja, internet jest i książkę dobrą, gazetę rano się przeczyta, bo to wiadomo, na dzień dobry do kawy trzeba gazetkę przeczytać, także sobie jakoś organizujemy ten czas wolny.
Przerwa. Niech sobie godzinkę powisi.